Lublin. Miasto, w którym jeszcze żyje chomik europejski. Miasto, które miało stworzyć rezerwat przyrody i użytek ekologiczny na Górkach Czechowskich. A jednak, zamiast chronić naturalne siedliska, przesiedlamy. Bo tak jest prościej, taniej, wygodniej dla inwestora. Nie było wniosków o odstępstwa od ochrony gatunkowej. Nie było refleksji nad tym, że przenosimy życie z miejsc, w których przetrwało, do miejsc, w których nie brakuje równowagi biologicznej. Górki Czechowskie, naturalne schronienie chomika, planowane są pod intensywną zabudowę. A to tam powinno się wsiedlać osobniki z mniejszych enklaw. Nie odwrotnie. To nie tylko kryzys ekologiczny. To kryzys odpowiedzialności. Bo gdzie są instytucje, które mają stać na straży ochrony przyrody? Gdzie są służby, które za nasze pieniądze mają działać w interesie społecznym, a nie milczeć w cieniu deweloperskich planów? Ten komentarz do akcji społeczników pokazanej w Polsat News i opisanej w Zielonej Interii to krzyk rozpaczy. Krzyk obywateli, którzy muszą wyręczać tych, których współutrzymują. Bo obrona chomika europejskiego to już nie tylko kwestia ochrony gatunku. To sprawdzian dla naszego człowieczeństwa. I pytanie, co będzie, gdy sztuczna inteligencja uzna, że dla niej korzystniej będzie przesiedlić ludzi? Szczegóły i link do nagrania Polsat News oraz publikacji Zielona Interia w opisie.